Musimy cały czas pamiętać, że system kaucyjny i R O P mają pewien konkretny cel. Właściwie dwa cele, o których trochę zapominamy w tych dyskusjach, które toczą się w Polsce. Mianowicie po pierwsze zamknięcie obiegu. I to zamknięcie obiegu jest kluczowe, bo z jednej strony jest zagadnieniem gospodarczym, z drugiej, co ważne, jest również niezwykle istotne środowiskowo. No i po drugie, oba te elementy, czyli i R O P, i system kaucyjny, to także zmniejszenie presji opakowań na środowisko. To także element Zielonego Ładu, który ma jednak poprawić środowiskowe uwarunkowania w Unii Europejskiej. Więc nasze oczekiwania są takie, że oba te systemy muszą być efektywne. System kaucyjny, wiemy z doświadczenia, że właściwie niezależnie od tego, jak będzie skonstruowany wewnętrznie, będzie zbierał to dziewięćdziesiąt procent opakowań. I to wiemy, wiemy już, że to się dzieje, że ten proces trwa. Co do R O P-u, wiemy, że mamy już pewne jego elementy i powinniśmy je wykorzystać. Takie elementy jak chociażby działające systemy zbiórki w gminach. Natomiast musimy dostarczyć do tego systemu strumień finansowania po to, żeby ta zbiórka była lepsza. Ten strumień finansowania powinien być celowany w taki sposób, żeby jednak wpływać już na poprawę jakości selektywnej zbiórki, tak, żebyśmy mieli więcej lepszego materiału do recyklingu, tak żebyśmy mogli zamykać obieg.